W imieniu Wspólnoty Samorządowej B B zapraszam na film. Roman Matyja.
Kiedy myślimy o czasach przeszłych i o naszych przodkach, mamy wrażenie, że byli oni od nas lepsi, bardziej ułożeni. Jednak gdy nasze wyobrażenie zderzymy z życiem codziennym, okazuje się, że nasz obraz jest nieco zbyt optymistyczny. Na dowód tego chciałbym dzisiaj pokazać kilka zaledwie przypadków z życia naszych przodków z kilku ostatnich miesięcy sprzed pierwszej wojny światowej.
Jak się okazuje, i wtedy mordercą był cichy zabójca Czad. W poranek noworoczny o siódmej godzinie rano znaleziono w nowym budynku Burkowskiego w Starym Bielsku dwóch uczniów i jednego nadziennika, nieżywych. Lekarz miejski, doktor Wagner, stwierdził u obu terminatorów śmierć, podczas gdy ów nadziennik jeszcze słabo oddychał. Tegoż przewieziono do szpitala w Bielsku. Okazało się, że zabójcą był tlenek węgla.
W lutym tysiąc dziewięćset czternastego roku opinia publiczna żyła już innym wydarzeniem. W Bielsku bowiem doszło do podwójnego samobójstwa. Prasa informowała.
Para narzeczonych, dwudziestoletni Robert Ganszel, robotnik z fabryki maszyn, i dwudziestojednoletnia szwaczka Joanna Schibel popełnili samobójstwo, odebrawszy sobie życie strzałami rewolwerowymi. Powodem samobójstwa było to, że rodzice Ganszela nie chcieli pozwolić na małżeństwo z Scheibelówną. Zwłoki znaleziono na polach w Aleksandrowicach.
Specyficznym poczuciem humoru wykazał się czeladnik szewski Fiedler w Bielsku.
siedemnastego stycznia bawił się wesoło w gronie kolegów w jednej gospodzie. Nagle wyszedł, wypalił do dębie z rewolweru tak, że w kilku sekundach był trupem. W pozostawionym liście, który był równocześnie testamentem, zarządza swym majątkiem w ten sposób. Życzy sobie pięknego, wystawnego pogrzebu i ubierania grobu w świeże kwiaty. Wszystkie dzwony mają dzwonić podczas jego pogrzebu. Przyjaciołom i kolegom zapisał kilka legatów. Według jego zapewnienia znajduje się jego majątek w jego kufrze. Najciekawszym jest to, że temu testamentowi dano wiarę. Wiedziano bowiem, że Fiedler odziedziczył drogą spadku około pięciu tysięcy koron. Policja zaraz przeszukała wskazany kufer, znalazła jednak tylko sześć halerzy. Samobójca jako powód szarpnięcia się na życie podał obawę przed utratą wzroku.
Przehulał pieniądze, a kończąc życie zakpił sobie jeszcze z żyjących.
W artykule pod tytułem Zawistny los jedna z gazet szeroko informowała o perypetiach miłosnych pewnej starszej bielskiej dziewicy. Jak się okazuje, owa dziewica ze względu na posiadany majątek miała przyciągać do siebie serca mężczyzn. Jednym z jej wybranków był dwudziestosześcioletni szofer Ryszard R. Niestety, chociaż miał on wszystko, co potrzeba, to nie cieszył się długo sympatią owej pani, która szybko wymieniła go na młodszy model.
Starszy, nie wiedząc w jaki sposób się zemścić za tę zniewagę, zaproponował byłej kochance naprawę motocykla, za co kazał sobie zapłacić dwieście koron. Zabrawszy motocykl i gotówkę, zniknął. I tak o nim, jak i o motocyklu, nie ma dotychczas żadnej wieści.
Będąc przy sprawach obyczajowych, warto na koniec tego przeglądu kroniki kryminalnej z czerwca tysiąc dziewięćset czternastego roku wspomnieć dla przestrogi o tym, że mieszkanie zawsze należy oddawać pod opiekę ludziom pewnym i sprawdzonym.
Jeden z tutejszych oficerów kawalerii odjechał ze swoją żoną na dłuższy czas na urlop. Dozór nad pomieszkaniem powierzył swemu obsługującemu żołnierzowi. Przed odjazdem oficer zapomniał zamknąć piwnicę, w której znajdowało się wino i szafa z cygarami. Jednego wieczora zaprosił żołnierz do pomieszczenia swego pana dwóch przyjaciół i trzy przyjaciółki. Zabrano się natychmiast do wypróżniania flaszek winnych. Potem tańczono tak silnie, że podłoga się trzęsła i ściany huczały. Gospodarz domu zawiadomił po policję. Gdy ta do pomieszczenia weszła, znalazła w łóżku jedną parę, a inną dziewczynę w kostiumie Ewy w łazience. Trzecia para wyleciała już przedtem.
Zupełnie w innym tonie odbyło się spotkanie w Kaiserhofie. Tam inżynier Schwarz przedstawił rewolucyjny plan elektryfikacji nie tylko miasta, ale całego regionu.
Poinformowano, że firma z Czechowic jest w stanie wytworzyć tak dużo prądu elektrycznego, aby nie tylko dostarczyć go do fabryk, ale również nasi chłopi z Bielskiego mogliby mieć po wsiach w miejsce kopcących naftowych światełek elektryczne oświetlenie. Mogliby wszelkie maszyny rolnicze pobudzać taką siłą. Wykładowi temu przysłuchiwało się znaczne grono burmistrzów ze wsi, jak i z miast. Zawiązało się specjalne towarzystwo, do którego wstępnie przystąpiło osiemnaście gmin, wpłacając symboliczne po sto koron. Wybrano zarząd i radę nadzorczą. O tym wielkim przedsięwzięciu mówiono również w Białej w hotelu pod Czarnym Orłem.
Warto podkreślić, że do tej pory nikt w całej C K Austrii nie proponował takiego rozwiązania. Oto inicjatorzy chcieli nie tylko zelektryfikować miasto, jego przedsiębiorstwa i domy fabrykantów, Ale chcieli doprowadzić prąd dosłownie pod strzechy sąsiednich osiemnastu gmin. I pomyśleć, że jest to kolejna wielka inicjatywa, którą zniweczyły zbrojenia C K Austrii, a potem wybuch pierwszej wojny światowej.
W tym czasie żywność drożała w zastraszającym tempie. C K Austria zbroiła się na potęgę i podnosiła wszelkie opłaty i podatki. Niewiele osób ma świadomość, że dobrotliwy staruszek cesarz Franciszek był zwolennikiem zwiększenia budżetu wojskowego o dodatkowe sto pięćdziesiąt milionów koron. W tym czasie sama marynarka wojenna życzyła sobie dodatkowych osiemdziesiąt pięć milionów w pięciu rocznych ratach. Aby temu sprostać, wypuszczano bony skarbowe, które można było nabywać w Bielsk-Bialskim Banku Eskontowym i Wekslowym.
To powodowało, że w ciągu jednego tygodnia ceny żywności skoczyły o trzydzieści procent. W tych okolicznościach samorządy, aby nie doszło do rozruchów głodowych, podobnie jak w tysiąc dziewięćset jedenastym roku sprowadzały hurtowe ilości tanich ryb.
Lud zmuszony jest nabywać taką żywność, którą dawniej rzadko kiedy spożywał. Aby biedzie tej niecoś zapobiec, sprowadziło miasto Biała we wtorek ogromną ilość ryb. Lecz we środę ani jednej płetwy nie można było już nabyć. Kiedyż tutaj nastąpi krok na lepsze czasy?